W chwili jest interwencja policyjna.
Musimy ją dokumentować.
Administrator budynku nie życzy sobie żadnych innych osób tutaj na budynku i prosił nas o odblokowanie budynku i o to, żeby usunąć wszystkie osoby. Więc
Ja opuszczę budynek, jak tylko zakończy się interwencja.
proszę opuścić budynek w tamtym kierunku. Proszę stamtąd nagrywać, jakby pan był uprzejmy, dobrze? Tak, bo tam jest...
Stamtąd, ale ja nie mogę wysłuchać osób, które tam protestują.
Ale no nie wysłucha pan, bo tutaj jest teren prywatny.
Tak, a właśnie dlatego muszę wejść na górę.
I administrator to tak jakby panu ktoś do mieszkania wszedł i by pan chciał, i chciałby sobie w pana mieszkaniu posiedzieć. Na pewno pan by nie był zadowolony. Właściciel też nie jest zadowolony.
Potem.
Żąda odblokowania budynku. Proszę przejść na tamtą stronę.
Tutaj jest Biuro Prawa i Sprawiedliwości partii rządzącej. Przepraszam, czy administrator powiedział, że mają państwo nie wpuszczać mediów do środka?
Tak, administrator nie życzy sobie udziału osób żadnych. Proszę przejść tam, na tamtą stronę.
To mnie odpycha teraz.
Proszę pana. Policjanci, proszę wziąć pana, wyprowadzić, bo administrator nie życzy...
Proszę pozwolić mi wejść na górę.
Nie, no nie może pan wejść na górę.
Nie wejdzie pan na górę.
Nie może pan wejść na górę. Administrator sobie nie życzy.
Dobra, pan mnie ciągnie teraz.
Administrator sobie nie życzy udziału osób trzecich. Proszę sobie stanąć tutaj i nagrywać stąd, dobrze?
No, tutaj niestety nie mogę nic słyszeć, co się dzieje na górze.
Ale wyjdą osoby i będzie pan słyszał.
Widzimy, osoby do przychodni są wprowadzane bez problemu.
Prasa została wyproszona z budynku.
Proszę Państwa, weź policjanta i trzeba wylegitymować państwa.
Nie, nie trzeba.
Nie trzeba.
Przepraszam.
Dzień dobry.
Co tam się...
Teraz się przedstawię, nadkomisarz Tomasz Mel. Musimy Państwa tutaj wylegitymować z uwagi na to, że proszę tutaj o okazanie, proszę Pana, z uwagi na stan zagrożenia, jaki w chwili obecnej jest, tak?
Zapraszam pana tutaj.
Stan wojny, terroryzm. Proszę Państwa, proszę o okazanie dokumentów tożsamości.
To sugeruje pan, że dziennikarze mogliby tutaj dokonywać działalności terrorystycznej na terenie Biura Prawa i Sprawiedliwości?
Chcemy to sprawdzić. Chcemy to sprawdzić.
Nie, proszę pana, ale pan żartuje.
Proszę, Marku, proszę podjąć działania.
Nie, pan żartuje, zrozumiałem.
Był Pan w obiekcie, administrator sobie tego nie życzył i proszę o okazanie dokumentów tożsamości.
Ale nie.
Proszę.
Ale Policji w związku z wykonywanymi czynnościami.
Nie, proszę pana, ja się nie zgadzam.
Ale może pan się nie zgadzać, wtedy będziemy musieli panią doprowadzić w celu ustalenia państwa.
Ma pan dokument pod tytułem legitymacja prasowa.
Dobrze, ale poprosimy o okazanie dowodu osobistego.
I to jest jedyny dokument, jaki ja mam obowiązek państwu przedstawić.
To z oświadczenia ustnego zaraz panią będziemy legitymowali.